Wybierz sobie kwiatki na Dzień Kobiet. Tylko nie za drogie.
Jesteśmy Burza w Mózgu i jedziemy na konferencję o enigmatycznej nazwie Święto Kapitalizmu. Nie ma tu ze mną Tomka, bo teraz tankuję.
Dobra, jedziemy, Madziu. Cztery godziny.
Dobrze, że wypiłam dużo wody. Pogłaskałam, no, bo był pozytywnie nastawiony.
Jak możesz dotykać cudze psy? Czwartek, godzina zero siedemset. Idziemy na śniadanie, a potem na konfę. A tam są rybki. Pewnie będą na śniadaniu też. Wielki test śniadania hotelowego, to co lubimy najbardziej. I co, śniadanie skromne? Ile na dziesięć? Trzy! Ja jest pół żółta, pół purpurowa.
To jest magenta.
A to jest Nemo. Zaraz jedziemy do hotelu Warszawianka i
Rejestrujemy się na konferencję.
może dostaniemy notesik.
Ale masz wyobrażenia o konferencjach.
Tak wiele wymagam.
No.
Okej, tu się pochowali wszyscy prywaciarze.
Tak, idziemy ich znaleźć.
Idziemy też się schować. Dobra, jesteśmy po rejestracji, oczipowali nas. Dostaliśmy opaski, już stąd nie wyjdziemy. Madzia już dorwała herbatę darmową, a tam kurde jakieś węglowodany cholerne. Aż się błyszczą skubane. Leci rap. Na scenie jest wanna z pieniędzmi. Pewnie nakradli. Czekamy na prelekcję.
Tak.
Kurde, paluchy wsadzam jak stary dziad.
Na razie jest bardzo fajnie, jeśli chodzi o organizację i ogólnie taką opiekę nad odbiorcą konferencji. Czekamy, co będzie dalej.
Podczas tej edycji wyłoniony zostanie król kapitalizmu.
Jesteśmy w połowie konferencji. Były pierwsze prelekcje, był panel inwestycyjny. I co? Jesteśmy po lunchu. No i atmosfera jest bardzo fajna. Ludzie zagadują, ludzie są otwarci. I która prelekcja ci się najbardziej podobała do tej pory?
Na razie myślę, że Artura Jabłońskiego na temat tego, w jaki sposób budować zespół i zarządzać ludźmi, bo to jest taki sposób bliski mojemu sercu, żeby podchodzić empatycznie do ludzi.
Czyli co, prywaciarze to bezduszne osoby, czy jednak da się pogadać z nimi?
Da się pogadać, jak najbardziej.
Jak ci się podobała druga część?
W wielu prezentacjach przewijało się przedstawienie swojego produktu i oferty, w sensie, żeby go dobrze wytłumaczyć klientowi. I to jest rzecz, którą my się zajmujemy w szkoleniach i po prostu mam jeszcze takie dodatkowe potwierdzenie z zewnątrz, jakie to jest ważne. W ramach konferencyjnej torebeczki z prezentami dostaliśmy naklejki o robieniu hajsu, bryloczek, dwa notesy i dużo karteczek.
Na konferencji było za dużo bodźców.
No to teraz na odreagowanie, pozbieranie myśli idziemy do prawie pustej przestrzeni.
Tylko my i kaczki.
O nie, to znowu oni. Uważaj na burgery i hot dogi w wodzie. I co myślisz o tym całym kapitalizmie? Bo chyba obrósł w taką otoczkę, że prywaciarze kradną, że jest mobbing, że wyzysk. No nie, kapitalista wlazł mi do domu.
No generalnie sobie zasłużył, bo jakieś wielkie korporacje w ten y, sposób działają i w sumie też y, niektórzy przedsiębiorcy mają takie przekonanie, że trzeba y, jak najtaniej i jak y, najniższym nakładem wysiłków, żeby tylko zarobić.
No i my, my się pod tym nie podpisujemy. Co powinno być? Powinna być sytuacja win-win.
Chcesz się przejechać na tyrolce?
Zależy za jaką cenę.
Że my dostajemy jako, powiedzmy, twórcy jakiegoś produktu wynagrodzenie, a osoba, która od nas coś kupuje, to czuje, że ta rzecz rzeczywiście jest tyle warta i daje jakąś wartość naszemu odbiorcy, że rozwiązujemy czyjś problem, że zapełniamy jakiś brak.
Czyli wszyscy są zadowoleni i o to chodzi.
Tak. Tomciu, a dlaczego jeździsz na konferencje i kupujesz szkolenia? Warto?
Warto. Jak jedną rzecz zapamiętasz ze szkolenia, to, to myślę, że warto. Tak samo jak z czytaniem książek. Może być cała gówniana, ale jak jedna rzecz ci coś zmieni pozytywnie, to jest super. Napatrzyły się? To idziemy. Tego potrzebowaliśmy. Jedzonka, karczmy, ciepełka i braku ludzi. Test żurków.
Taki kwaskowaty i grzybowy.
I to już koniec naszej wesołej wycieczki.
Dziękuję, że byliście z nami.
Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej wycieczek. Madziu, chcesz sobie dziabnąć?